Biedroń. Bardzo proszę, panie pośle.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo, pozwolicie Państwo, że nie będę odnosił się do tych argumentów ad personam. To nie były pytania, dokładnie, to były stwierdzenia poniżej, poniżej pasa, które są niegodne tego parlamentu. Proszę Państwa, z tym, z tym poniżej pasa to chciałem Państwu wytłumaczyć, że zbyt często Państwo, zbyt często Państwo zaglądacie poniżej pasa ludziom, a zbyt rzadko myślicie o ich prawach i o ich godności. To nie wy jesteście od tego, żeby decydować, coś, co ludzie robią poniżej pasa, ale jesteście od tego, żeby dbać o godność i prawa człowieka. Tego typu wypowiedzi, tego typu skandaliczne wypowiedzi są skutkiem braku edukacji seksualnej. Gdybyście Państwo wiedzieli, gdybyście Państwo wiedzieli więcej na temat nowoczesnej antykoncepcji, aborcji, praw człowieka, to byście nie zadawali takich pytań. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie pośle. Zamykam dyskusję.